Wcześniejsze wypłaty w październiku są zatem zarówno koniecznością techniczną, jak i dobrą wiadomością. Pokazują one, jak system dostosowuje się do realnych uwarunkowań logistycznych, zachowując jednocześnie spójność. Rodzice korzystający z tych funduszy mogą być pewni, że pomimo zmian, ich wsparcie pozostanie nieprzerwane i przewidywalne. Fakt, że ZUS z wyprzedzeniem informuje o tych zmianach, pomaga również uniknąć nieporozumień, zapewniając przejrzystość i zaufanie między instytucją a beneficjentami. Patrząc szerzej, system 800+ stale ewoluuje, odpowiadając na potrzeby społeczne i administracyjne. Przejście na aplikacje wyłącznie cyfrowe to jeden z przykładów modernizacji. Kolejnym jest powiązanie uprawnień dzieci zagranicznych z uczęszczaniem do szkoły. Regularne aktualizacje kalendarza wypłat, nawet tych niepełnoletnich, pokazują, jak system dostosowuje się do codziennych realiów, takich jak weekendy i święta. Każda z tych zmian odgrywa rolę w zapewnieniu efektywności i sprawiedliwego funkcjonowania programu. Zrozumienie tych zmian jest ważne dla rodzin planujących budżet. Wiedza o terminie kolejnej wypłaty pomaga rodzicom zarządzać rachunkami, zakupami i innymi wydatkami bez nieoczekiwanych deficytów. W tym sensie zmiana październikowego harmonogramu to nie tylko szczegół biurokratyczny, to coś, co może bezpośrednio wpłynąć na planowanie finansów domowych. Zwłaszcza dla rodzin o niższych dochodach ta przewidywalność jest kluczowa. Warto pamiętać, że świadczenie 800+ nadal jest jedną z najstabilniejszych i najbardziej dalekosiężnych form wsparcia państwa w Polsce. Pomimo ewoluujących debat politycznych i wyzwań ekonomicznych, główny cel programu pozostaje niezmienny: zapewnienie stałego wsparcia finansowego rodzinom wychowującym dzieci. Wcześniejsze wypłaty w październiku to kolejny dowód na to, że system działa zgodnie z przeznaczeniem, zapewniając, że żadne dziecko ani rodzic nie będzie musiało niepotrzebnie czekać na wsparcie, od którego jest. Jeśli chodzi o nadchodzące październikowe wypłaty, ZUS zapewnił rodziny, że wszystkie przelewy są realizowane zgodnie z planem, a wcześniejsze terminy wynikają po prostu z kalendarza bankowego. Nie ma powodu do obaw ani potrzeby podejmowania dodatkowych działań. Zawsze jednak warto, aby rodzice sprawdzili swoje konta i upewnili się, że środki wpłynęły na czas. Opóźnienia w płatnościach wynikają zazwyczaj z czasu przetwarzania w bankach, a nie z samego ZUS-u, a środki prawie zawsze pojawiają się w ciągu następnego dnia roboczego. Decyzja o przesunięciu płatności na później, a nie o ich odroczenie, jest szczególnie doceniana przez rodziny. Pokazuje to, że ZUS priorytetowo traktuje dobro rodziców i dzieci, dbając o to, aby rodziny nie doświadczały niepotrzebnego stresu finansowego. W obliczu stale rosnących kosztów utrzymania i inflacji, która wciąż wpływa na budżety gospodarstw domowych, nawet kilkudniowy wcześniejszy dostęp do tych funduszy może pomóc rodzicom efektywniej zarządzać wydatkami.
Program 800+ stał się fundamentem polityki społecznej w Polsce od momentu jego wprowadzenia. Przez lata pomógł milionom rodzin ustabilizować finanse i poprawić jakość życia dzieci. Krytycy debatowali nad jego długoterminowym wpływem ekonomicznym, ale dla osób otrzymujących fundusze korzyści są namacalne. Dla wielu oznacza to możliwość bezproblemowego zakupu przyborów szkolnych, opłacenia zajęć dodatkowych lub po prostu pokrycia rosnących kosztów codziennego życia. Nawet nieznaczne przesunięcie harmonogramu płatności naturalnie przyciąga uwagę, ponieważ program jest tak fundamentalnym elementem życia rodzinnego w całym kraju. Program 800+, który zastąpił wcześniejszy program 500+, pozostaje jedną z najważniejszych inicjatyw wsparcia społecznego w Polsce. Idea, która się za nim kryje, jest prosta. Każdy rodzic lub opiekun prawny wychowujący dziecko poniżej 18 roku życia ma prawo do 800 zł miesięcznie na dziecko. Ma on zapewnić stałe wsparcie finansowe i zagwarantować zaspokojenie podstawowych potrzeb dzieci, niezależnie od dochodów rodziny. Jednak w ostatnich latach zasady dotyczące kwalifikowalności uległy niewielkim zmianom, zwłaszcza w odniesieniu do obywateli zagranicznych i rodzin z Ukrainy mieszkających w Polsce. Począwszy od ostatniego okresu pobierania świadczeń, który rozpoczął się w czerwcu 2025 roku, uprawnienia dzieci z Ukrainy są powiązane z ich uczęszczaniem do szkoły w Polsce. Oznacza to, że ukraińskie rodziny mogą nadal otrzymywać świadczenie tylko wtedy, gdy ich dzieci spełniają ustawowy wymóg szkolny i są zarejestrowane w Krajowym Systemie Informacji Oświatowej. Zmiana ta ma na celu zapewnienie, że środki trafią do rodzin faktycznie zamieszkujących, integrujących się z polskim systemem edukacji. W przypadku większości polskich rodzin proces pozostaje jednak bez zmian. Wnioski o świadczenie 800+ można składać wyłącznie drogą elektroniczną. To cyfrowe podejście usprawniło proces i całkowicie wyeliminowało formularze papierowe. Rodzice mogą składać wnioski za pośrednictwem platformy PUE-ZUS, systemu EZUS, portalu rządowego IMP@TIA lub bankowości internetowej. ZUS opracował również aplikację mobilną MZUS, która umożliwia rodzicom składanie wniosków, śledzenie ich realizacji i otrzymywanie powiadomień bezpośrednio z telefonu. Format wyłącznie cyfrowy mógł początkowo wydawać się trudny dla osób niezaznajomionych z systemami online, ale z czasem stał się standardem w zarządzaniu świadczeniami w Polsce. Jest szybki, bezpieczny i wydajny i zapewnia przetwarzanie płatności bez zbędnych opóźnień. ZUS podkreśla, że ta korekta jest automatyczna, rodzice nie muszą nic robić, aby otrzymać pieniądze wcześniej. Przelewy będą wysyłane jak zwykle, po prostu przyspieszone o dzień lub dwa dla grup, których dotyczą. Należy pamiętać, że ZUS nie przetwarza wypłat w weekendy i święta, dlatego te wcześniejsze przelewy są konieczne. Tak więc, chociaż większość osób nadal otrzyma pieniądze w standardowym terminie, osoby z 4-12 stycznia 2018 roku grupą wypłat będą tym razem miały przewagę. Co ciekawe, październik przynosi również inną wyjątkową sytuację.
Ponieważ 2 listopada przypada w tym roku w niedzielę, rodziny, które zazwyczaj otrzymują świadczenia drugiego dnia każdego miesiąca, nie będą musiały czekać do listopada na kolejny zasiłek. Zamiast tego ich listopadowe świadczenie 800+ zostanie przelane najpóźniej 31 października. Oznacza to, że niektóre rodziny otrzymają w październiku dwie wypłaty 800+, jedną za sam październik i jedną wcześniejszą za listopad. Nie jest to dodatkowe świadczenie, a raczej wcześniejsze przeniesienie, aby uniknąć opóźnień spowodowanych kalendarzem. Mimo to dla wielu gospodarstw domowych ten termin jest dogodny i daje trochę wytchnienia przed rozpoczęciem nowego miesiąca. W Polsce miliony rodzin korzystają ze świadczenia 800+, miesięcznej wypłaty, która ma wspierać rodziców w wychowywaniu dzieci i łagodzić obciążenia finansowe związane z codziennymi wydatkami. Dla wielu gospodarstw domowych jest to istotna część miesięcznego budżetu, pokrywająca podstawowe potrzeby, takie jak żywność, ubrania czy artykuły szkolne. Jednak co jakiś czas harmonogram wypłaty tych środków ulega niewielkim zmianom, co naturalnie rodzi wiele pytań. Październik 2025 roku jest jednym z takich miesięcy. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, potwierdził, że w tym miesiącu kilka grup rodziców otrzyma wypłaty wcześniej niż zwykle. Powodem nie jest zmiana polityki ani nowe przepisy, chodzi po prostu o to, jak ułożono kalendarz w tym roku. Mimo to, dla tysięcy rodzin oczekujących na wpłatę świadczenia nawet kilkudniowa różnica może mieć duże znaczenie. Zwykle wypłaty 800+ są realizowane według stałego harmonogramu. ZUS przetwarza przelewy w 10 określonych dni każdego miesiąca, drugie, czwarte, siódme, dziewiąte, 12, 14, 16, 18, 20 stycznia 1922 roku. Oznacza to, że rodzice mogą spodziewać się środków w ściśle określonym terminie, w zależności od grupy płatności, do której należą. System ten został zaprojektowany z myślą o przewidywalności i stabilności. Jednak gdy jedna z tych dat przypada w weekend lub święto, ZUS przesuwa wypłatę na wcześniejszy dzień roboczy. Celem